Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy się po raz kolejny w Warframe'ie i będziemy oglądać Frosta Prime, jak możecie zobaczyć, ale na początku przejdziemy do normalnego Frosta, którego możemy, a w zasadzie główny schemat możemy pozyskać na markecie za 25 tysięcy kredytów. Gdyby ktoś nie wiedział, gdzie jest market, idziemy do końca statku, obracamy się w prawo i mamy owy market. Całą neurooptykę, powłokę, jak i systemy możemy dostać z misji na planecie Ceres. Misja ta nazywa się Exta i to jest misja zabójstwa. Jeżeli chodzi o neurooptykę, jak i powłokę, szansa wnosi taka sama na drop, czyli 39% w zaokrągleniu, a na systemy 23%. Na neurooptykę potrzebujemy podstawowych, można powiedzieć, że surowców, które są w małej ilości, tak szczerze, więc akurat koszt neurooptyki jest bardzo mały. Powłoki też, jedynie tutaj ten ferryt może trochę przestraszyć, bo aż 1000, ale dostajemy go z Ziemi, Merkurego, Lua, Neptunu i Pustki. Oczywiście z normalnych przeciwników i systemy, moduły sterujące, które też możemy dostać na Pustce albo w Europie, Neptunie i Pustce, tak jak mówiłem. Dostajemy je od robotyki, a w zasadzie od robotów, czyli korpusu. No, można by powiedzieć, że od samego korpusu zabijając je, albo normalnie ze skrzynek może wypaść jako taki niebieski lód, który możemy oczywiście pomylić z kryształami argonowymi. Na systemie też potrzebujemy trochę słomu i plastydów, co nie jest jakimś wielkim, może być, że wyczynem dla normalnego gracza. Jeżeli chodzi o samego Frosta Prime, według mnie on jest bardzo fajnym frame'em, ale do tego zaraz przejdziemy. Jeżeli chodzi o neurooptykę, potrzebujemy reliktów akcji E1, Neo E1 na powłokę G, Lith G1, Meso E1, na systemy Lith G2, Neo S5. Na neurooptykę potrzebujemy w zasadzie takich samych składników, mam wrażenie, jak do normalnego Frosta. Na powłokę również takich samych składników, takiej samej ilości. Praktycznie to wszystko. Kurde, co jest? Myślałem, że będzie droższy. Oczywiście potrzebujemy ogniwa rokiem, żeby to wszystko zbudować. A same tutaj można powiedzieć, że mody. Z tego co widzę, to jest wszystko siła umiejętności, wydajność, wydajność, zasięg i pancerz. Spodziewałem się, że więcej będzie tego zasięgu umiejętności, ale do tego zaraz przejdziemy. Oczywiście to zależy od preferencji, ale to jeszcze będzie za chwilę. Jeżeli chodzi o mój build, to tutaj muskulaturę, dlatego że to był jedyny, można powiedzieć, że mod aury, który według mnie był fajny. Mam obowiązkowo przepływ Prime, który możemy pozyskać albo na markecie za platynę, bądź od Barokitira, który przychodzi co drugi tydzień. Mam też ślepą furię, która daje nam się umiejętności, wróżbiarską wiadomość, która daje nam czas trwania umiejętności, intensyfikację, która daje nam się umiejętności, rozciągnięcie, większy zasięg, ciągłość, która daje nam czas trwania, zmniejszony opór, który daje nam wydajność i przeforsowanie, które daje nam zasięg umiejętności. Zamiast normalnego przy ciągłości mógłbym dać ciągłość Prime, ale niestety nie mam takowych modów, ale co mogłem tutaj posmiać? No niestety, co my tutaj... A, taki mod. Szkoda.
To znaczy, jak to się nazywa? Wazarin? Tak, Wazarin. Niestety nic mi tutaj nie pasuje, a szkoda, bo chciałem sobie coś tutaj pozmieniać. Jeżeli chodzi o nasze umiejętności, to nasza jedynka jest to zamrożenie. To jest podobna umiejętność do Ember, tylko że zamiast kuli ognia strzelamy sopelkiem lodu, który zadaje obrażenia oczywiście od lodu, zimna. Też zadaje obrażenia obszarowe i można powiedzieć, że spowalnia przeciwników, oczywiście zadając im obrażenia. Czas trwania wynosi 15 sekund i koszt umiejętności 25. Nasza dwójka jest to lodowa fala. Czy można powiedzieć, że w promieniu nawet tutaj nie ma promienia, tylko długość fali wynosi 20 metrów i w kącie 45 metrów można powiedzieć, że strzelamy taką falą, która się rozprowadza po owym, można powiedzieć, że promieniu rażenia, zadając oczywiście obrażenia, jak i zamrażając lekkawo przeciwników, bądź oczywiście ich spowalniając. Nasza trójka jest to taka śnieżna kula, jak sama nazwa mówi, puszczamy kulę, która oczywiście może wytrzymać daną ilość obrażeń i przeciwnicy w danej oczywiście naszej kuli zostają spowolnieni i naszą kulę możemy zniszczyć, klikając oczywiście jedynką, tym naszym soplem lodów, ową tarczę, a w zasadzie w naszą śnieżną kulę, wtedy ona wybucha i zadaje obrażenia. To jest podobna umiejętność do samej Gary, dlatego że Garą też możemy naszą czwórkę zniszczyć naszą jedynką, co może być fajnym połączeniem. I nasza czwórka jest to lawina, dzięki której można powiedzieć, że zamrażamy wszystkich przeciwników, którzy są w promieniu rażenia, który wynosi 15 metrów. Wszyscy przeciwnicy, którzy oczywiście będą na tym promieniu rażenia, zostaną zamrożeni bądź oczywiście od razu zabici. Obrażenia wynoszą 150, 1500, a sam drenaż energii aż 100. Zasięg eksplozji 4,5 metra, obrażenia to eksplozji 400 obrażeń, czas trwania 8 sekund, redukcja pancerza 40%. Jeżeli chodzi o naszą pasywkę, to gdy jesteśmy uderzani jako Frost, możemy zamrozić przeciwników, ale oczywiście musimy być atakowani przez broń białą, to warto dodać. Jeżeli chodzi o umiejętności, to już to mamy chyba załatwione wszystko. Tutaj mogę sobie zespawnić przeciwników na niższym poziomie. Jeżeli chodzi o sam build, to widziałem bardzo dużo buildów pod zasięg umiejętności, jak i oczywiście siłę, żeby ta nasza bańka była silniejsza, jak i nasza czwórka, ale do tego zaraz przejdziemy, bo mam build pod siłę umiejętności. Jeżeli chodzi o mój build, to na naszej trójce nasza kula śnieżna ma 8500 HP, spoko. Ale jeżeli chodzi o naszą jedynkę, jest to oczywiście sopel lodu, który zamraża przeciwników, głównie cel, w który strzelimy, ale jak widać pobliskich również zamraża. Zadaje mało obrażenia, bym powiedział, ale według mnie jest to fajna umiejętność. Oczywiście gdy strzelimy w ziemię, przeciwnicy też będą, może być, że zamrożeni, więc nie musimy nacelować prosto w przeciwnika, wystarczy w obiekt obok. Jeżeli chodzi o naszą dwójkę, to jest to owa, można powiedzieć, że jak to się nazywało? Na pewno nie lawina, a lodowa fala, dzięki której możemy trafić przeciwników praktycznie za ścian, jak oczywiście jest w bardzo dużej odległości, w zależności od naszych modów. Klikamy dwójkę i można powiedzieć, że ta fala się rozprzestrzenia, jednocześnie zabijając przeciwników, jeżeli będą mieli odpowiedni poziom albo mało życia, więc według mnie to jest bardzo fajna umiejętność, którą możemy wykorzystać strzelając za osłon, co jest też bardzo fajną sprawą, dlatego że możemy fajnie przeciwników zabić.
Jeżeli chodzi o naszą trójkę, jest to trójka, która jest bardzo często wykorzystywana głównie przeze mnie na misjach obrony, gdzie stawiamy naszą bańkę przy celu i jak widać wszyscy przeciwnicy, którzy byli w tej bańce, zanim ją użyłem, zostali zamrożeni, oczywiście wyrzuceni. I nasza bańka ma dany promień rażenia i oczywiście przez pierwsze sekundy, przez pierwsze 4 sekundy jest niewrażliwa na obrażenia, a potem jak widzicie na naszej trójce ma napisane 100, czyli ma 100% wytrzymałości. Gdy w nią strzelimy, teraz to zmienili? Wcześniej, gdy w nią strzelaliśmy, to traciła życie. Dziwna sprawa, ale wydaje mi się, że nasi sojusznicy też to mogą zniszczyć, mam wrażenie. I takowa bańka oczywiście spowalnia tutaj wszystkich przeciwników i możemy ją rozsadzić naszą jedynką, w tym zadając obrażenia od eksplozji. Według mnie to jest bardzo fajna możliwość obrony przed różnymi typami przeciwników. Możemy tych tarcz postawić, z tego co wiem, chyba dwie. Druga, okej. Teraz możemy trzecią. Ile tych tarcz możemy tak postawić, w sensie tych kul śnieżnych? 4? Co jest? Wydawało mi się, że jest jakiś limit. 4? A, 4 tarcze. W sensie 4 kule śnieżne. Bardzo duży wynik, tak szczerze. I możemy tymi kulami naspamić w jednym miejscu. Aha, nie zresetowało się, ok. Możemy oczywiście je wszystkie tutaj wyeliminować, strzelając jedynką, która zadaje też obrażenia. W sumie to sprawdźmy, jakie te obrażenia są. Postawię tak tutaj, ok. Teraz jedynka. A te obrażenia są takie minimalne trochę, ale według mnie fajny efekt to zadaje. Jeżeli chodzi o naszą czwórkę, czyli tą lawinę, to tak to działa, czyli zamrażamy przeciwników, zadajemy bardzo dużo obrażenia. I takowy efekt trzyma się przez 6 sekund, albo tam 8. Ile dokładnie? Czas trwania 8. W moim przypadku prawie że 11 sekund. Według mnie to jest bardzo fajna umiejętność, jestem skłonny nawet powiedzieć, że zajebista, dlatego że nie dość, że zadaje to bardzo dużo obrażenia, zamraża przeciwników, do tego jednocześnie ich stunując, może w fajny sposób wykończyć przeciwników, którzy mają mało życia, to jeszcze jest bardzo mocno obszarowa. Jeżeli chodzi o buildy, to ten build może powiedzieć, że jest taką lekkową mieszanką tego wszystkiego, ale nie jestem pewny, co ja tutaj mam. Czas trwania, siła i zasięg. No to można powiedzieć, że jest mieszanką tego wszystkiego, dlatego że wydajności dużo nie potrzebuje. Jeżeli chodzi o mocnego Frosta, to mam tutaj prawie że 300% siły umiejętności. Nasza bańka ma 15 tysięcy życia. Co wydaje się być mały wynik, tak szczerze, bo widziałem gościa, który miał chyba 60 tysięcy życia na bańce, ale nie wiem, w jaki sposób chłop to mógł zrobić, więc buildy może być, że są przeróżne, ale głównie same buildy by się skupiały pod czwórkę, dwójkę i trójkę, czyli wszystko tutaj skaluje się z zasięgiem umiejętności, jak i oczywiście siłą. Według mnie czas trwania nie jest zbytnio opłacalny, przynajmniej według mnie, ale na pewno siła, jak i zasięg może być fajnie wykorzystany, jeżeli chodzi o nasze wszystkie umiejętności, więc według mnie Frost jest bardzo fajnym, przyjemnym frame'em do oczywiście zbudowania. Jeżeli Skywars byłby otwarty, to polecam farmić, dlatego że Frost trochę kosztuje, a fajnie w skinku wygląda, więc jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka, siemka.